Romantyczna kolacja ze świecami. Siedzi mąż z żoną, jedzą i rozmawiają.
Krystyna, znamy się od tylu lat, mamy trójkę dzieci, wiele kłótni za nami, a za każdym razem, gdy się kochamy, to czuję się, jakby to był nasz pierwszy raz.
O Marian, jaki ty jesteś kochany! Dziękuję ci za takie ciepłe słowa.
Krystyna, nie dziękuj. Po prostu jesteś do bani w łóżku. Aby lepiej objaśnić problem klasie, nauczyciel posłużył się przykładem. Gdybym stanął na głowie, krew, jak wiecie, spłynęłaby do niej i zrobiłbym się czerwony na twarzy. Tak, odpowiada klasa. Więc dlaczego, gdy stoję w pozycji normalnej, krew nie spływa z głowy do stóp? Jaś odpowiada. Ponieważ w odróżnieniu od pana głowy stopy nie są puste. Idzie facet z psem na spacer koło jeziora i nagle wyłania się syrenka z wody. Facet zdziwiony pyta. Kim jesteś, piękna kobieto? Jestem syrenką, mieszkam w tym jeziorze. Mogę spełnić twoje wszystkie najskrytsze fantazje. Facet myśli dłuższą chwilę i mówi. Jakbym chciał kochać się z kobietą pachnącą rybą, to bym powiedział żonie, żeby się tydzień nie myła. Chłopak skarży się swojemu ojcu. Powiedziałeś, żebym włożył ziemniaka do kąpielówek. Powiedziałeś, że zrobi to wrażenie na dziewczynach przy basenie. Ale zapomniałeś wspomnieć o jednej rzeczy. Naprawdę? O czym? Ziemniak powinien być z przodu.